Tu proszę elbląskiej policji, zgłasza się pan Woźniak, osiłek za dychę, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej z zawodu cukiernik, z dokumentami na życie, przebywający absolutnie na terenie Elbląga. Właśnie kończę prowadzić Aleję Gwiazd po pieniądz na życie na pustynnej burze Elbląga, czym chata bogata jest. Only you, orzełku Rzeczpospolitej Polskiej. Tu mówił obywatel Rzeczpospolitej Polskiej z zawodu cukiernik z dokumentami na życie, przebywający absolutnie właśnie na terenie Elbląga. Co złego to nie ja, pozdrawiasz ziemie świeckie, gdzie odsiadywałem wyrok Rzeczpospolitej Polskiej. Pozdrawiasz ziemie braniewskie, gdzie, gdzie przebywałem w jednostce wojskowej jako żołnierz. I pozdrawiasz wszystkich internautów na całym świecie. Co złego to nie ja w życiu.